Witam, mamy końcówkę kwietnia. Tak wyglądają moje rośliny w tunelu. To jest papryka. Są trzy odmiany posadzone. Nie wiem dokładnie, jak się nazywają, bo kupowałem je z rozsad na targu. Ale są tutaj papryki dwie ostre, cztery żółte i cztery czerwone. No właśnie, niestety nie wiem, jakie to odmiany, ale może uda się rozpoznać później po owocach. Posadziłem je kilka dni temu. No i tak rosną, dość ładne rozsady. Tutaj widać już pąki kwiatowe. A tutaj pomidory. Mają już zawiązane pierwsze kwiaty. 10 pomidorów posadziłem sobie, takich z rozsad kupionych. I w takim celu je posadziłem tutaj w tunelu już takie podrośnięte, żeby po prostu zaczęły wcześniej owocować niż te moje rozsady, które wyglądają tak, są jeszcze dość małe. No i ich wzrost jest na tym etapie jeszcze dość powolny, więc chciałem po prostu przyspieszyć owocowanie i mieć pomidory wcześniej niż z tych tutaj. A tu już pomidory karłowe. Betalux, Ola Polka i Maskotka. Z tych pierwszych nasion niestety nie wykiełkowało za dużo. Betalux tylko jedna roślina i Ola Polka chyba były 4 tylko, także jeszcze dosiewałem. Tutaj trochę arbuza, melon. <laughs> Jedna jedyna papryka. Słabo z papryką moją w tym roku. Problemy były z kiełkowaniem. Tu jakaś pietruszka jeszcze. A tutaj mam ukorzeniane winorośle. Mogliście zobaczyć w filmie. Jeśli ktoś chce, teraz na górze wyświetla się link do niego, jak takie sadzonki zrobić winorośli. I po prostu one się tu ukorzeniają i za jakiś czas, jak te korzenie już będą wytworzone, będę je przesadzał do oddzielnych doniczek. A tak wyglądają warzywa w skrzynkach. Koper bardzo ładnie rośnie, tworzy masę zieloną. Sałata, no to już jest <laughs> zdecydowanie za gęsto tutaj. Mam taki pomysł, żeby, bo tu są dwie skrzynki, to jest jedna. Z tej skrzynki wezmę tą sałatę i spróbuję ją porozsadzać do gruntu, tak żeby osiągnąć jeszcze większy plon. A ta no to będzie na teraz, myślę, do zbioru. Ewentualnie co którąś tutaj wyciągnę.
Rzodkiewka, no, tworzy korzenie powoli. Dość wolno jej to idzie, nie wiem dlaczego. Już właściwie jest prawie do zbioru, prawie, bo jeszcze trochę musi podrosnąć. A tutaj jeszcze kupiłem sobie jedną truskawkę zwisającą. Mam też wysiane, ale tamte są o wiele mniejsze. Te moje wysiane wyglądają tak, więc jeszcze im sporo brakuje. A tą sobie posadzę do pojemnika i będzie, myślę, że wisieć gdzieś tutaj w tym tunelu. Dzięki za uwagę. Pozdrawiam.